Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok 1999. Wydawnictwo INDYGO BOOK. Nauka i technologia. Nauka i technologia na Ziemi jest prawie całkowicie pod kontrolą pieniędzy i systemu monetarnego. Bez pieniędzy nikt nie prowadzi żadnych badań. Wiedza traktowana jest jak własność i się nią handluje. Wygląda na to, że uczeni zwracają całą swoją uwagę na materialną rzeczywistość. Zarobek i rozmiar funduszy na badania są przedmiotem ich dumy i stanowią podstawową miarę ich sukcesu. Uczeni i inżynierowie nawet nie zdają sobie sprawy, ile intelektu i inteligencji potrzeba, żeby zrozumieć funkcjonowanie chociażby pojedynczego atomu. Przez 100 lat rozbijają oni atomy. Wciąż tak naprawdę nikt nie wie, jak są one zbudowane i w jaki sposób zbudować atom. Uniwersalna potrzeba intelektu jest przed ich własnym nosem, a oni wydają się jej nie zauważać. Z uwagi na to, że zacofany system kontroli społeczeństwa całkowicie ignoruje tę potrzebę, technologia jest używana głównie przeciwko rozwojowi samodzielnych intelektów i przeciwko naturze. Każdy potencjalnie użyteczny wynalazek jest obracany w broń czy też narzędzie dezinformacji i propagandy. Technologia jest wykorzystywana, żeby ludzi straszyć, uzależniać i trzymać ich samodzielne intelekty pod kontrolą. Co się dzieje, gdy technologia używana jest przez ludzi niedojrzałych, niedostatecznie duchowo i intelektualnie rozwiniętych? Co się stanie, gdy pozwolimy pięcioletniemu dziecku prowadzić samolot czy też samochód na autostradzie? Czy katastrofa nie jest najbardziej prawdopodobnym rezultatem? Dlatego też używanie technologii bez wiedzy duchowej wiedzie nas do globalnej katastrofy. Żeby uniknąć katastrofy, powinniśmy zrozumieć, co robimy i dlaczego. Czy podoba ci się, gdy prowadzi cię ktoś, kto sam nie wie, dokąd idzie i po co? Czy masz pewność, że ci, co starają się tobie radzić, wiedzą, o co chodzi? Cały materialny wszechświat wydaje się niczym innym jak zakłóceniem niczego. Zakłóceniem, które było tak wielkie i tak inteligentnie zaprojektowane, że drgania nim spowodowane do dzisiaj są intensywne, mają wysoką częstotliwość i mogą być nośnikiem informacji. Niektóre stateczne układy drgań robią na nas wrażenie atomów. Atomy te są tak inteligentnie zaprojektowane, że nawet żywe organizmy mogą być z nich zbudowane. Wszystko, co materialne we wszechświecie, jest drganiem przestrzeni. Pewnego dnia w odległej przyszłości drgania te zanikną.
Jedynym celem naszej materialnej egzystencji w ciele fizycznym jest rozwój naszego samodzielnego intelektu, nasz rozwój duchowy. Materialna rzeczywistość jest tymczasowa. Człowiek istnieje fizycznie wyłącznie po to, by rozwijał się duchowo. Na nieszczęście nasza nauka i technologia po setkach lat tak zwanego rozwoju nie osiągnęła wiele więcej niż poczucie dumy i autorytetu. Jakie są podstawowe motywy rozwoju technologii na Ziemi? Robienie pieniędzy? Oszczędzanie czasu? Uzależnianie ludzi od przyrządów? Zwiększanie autorytetu, kontroli i wykorzystania ludzi? Czy zdajesz sobie sprawę, jak istotne są te wszystkie motywy w świetle wielkiego planu? Czy widzisz, że działania, które są konsekwencją powyższych motywów, bezpośrednio sprzeciwiają się celowi wszechświata? Czy możesz powiedzieć, co jest najbardziej widocznym rezultatem rozwijania technologii na Ziemi? Czy nie jest to przyspieszone unicestwianie natury? Czy nie jest to zaśmiecanie środowiska i jego mieszkańców do granicy wymierania? Czy nie jest to arogancja, że można zrobić wszystko, co się chce, jeśli się ma wystarczająco dużo pieniędzy? Czy rezultaty te nie są dowodem wielkiej ignorancji i braku szacunku dla celu istnienia wszechświata? Czy zdajesz sobie sprawę, że gwałtowne zjawiska meteorologiczne, jak cyklony, huragany, burze, powodzie i tornada, które jakiś czas temu zdarzały się co kilka lat, mają miejsce prawie co tydzień? Czy zdajesz sobie sprawę, że jest to bezpośrednią konsekwencją przyspieszonego zanieczyszczenia atmosfery na skalę planetarną? Trudno jest znaleźć dobrą planetę, nieprawda? Niektórzy z nas są zafascynowani pozornymi osiągnięciami technologii, jak automatyka czy komputery. Czy nie zastanawia cię, że uzależnianie się od maszyn z przyciskami zaprogramowanych przez kogoś innego może ograniczyć twoją zdolność samodzielnego myślenia i podejmowania samodzielnych decyzji? Czy zdajesz sobie sprawę, że przez programowanie twojej świadomości instrukcjami do używania pstryczków stajesz się robotem w systemie, którego celem jest cię wykorzystać? Czy pamiętasz, kim jesteś we wszechświecie? Nawet uczeni poświęcający większość swojego życia na myślenie i rozwój własnego intelektu nie zaczynają nawet podejrzewać, że wszechświat może mieć cel i wydają się nie zauważać podstawowych zasad jego projektowania. Najczęściej utrzymują oni wąskie specjalizacje i nie interesuje ich, jaki związek ma ich praca z wielkim planem. Czy zdajesz sobie sprawę, jaką rzadkością są uczeni, którzy się upierają, że Bóg w kości nie gra, jak Albert Einstein? W rezultacie swojego zawężonego światopoglądu uczeni wmawiają sobie, że wiedzą. Ochrona ich doktryn i autorytetu zapobiega poszukiwaniu i analizie prawdziwych odkryć. Nieodpowiedzialni i niekompetentni dziennikarze propagują i umacniają iluzję, że istnieją specjaliści, którzy wiedzą albo mogą się dowiedzieć, jak rozwiązać każdy problem.
Czy rozumiesz, dlaczego światopogląd ignorowania i braku szacunku dla natury dominuje? Jeżeli sądzisz, że nauka na Ziemi jest zaawansowana, dobrze się nad tym zastanów. Uczeni na Ziemi nie potrafią nawet wyjaśnić niektórych elementarnych praw fizyki. Pozwól, że ci to udowodnię. Weź na przykład grawitację. Czy istnieje coś bardziej podstawowego niż grawitacja? Czy wiesz, że cała nauka na Ziemi razem wzięta nie potrafi objaśnić, skąd się bierze grawitacja? Czy zdajesz sobie sprawę, że większość zanieczyszczenia planety jest spowodowana walką z grawitacją, podnoszeniem i przemieszczaniem przedmiotów z miejsca na miejsce? Oznacza to, że tak naprawdę żaden uczony na Ziemi nie potrafi objaśnić, dlaczego nie odpadamy z Ziemi w przestrzeń kosmiczną. Uczeni do tej pory nie potrafią nawet zdefiniować, co to jest masa. Jeśli to, co obserwujesz, jest dla ciebie niejasne, w jaki sposób chcesz zrozumieć to, czego nie można zobaczyć? Jeśli koło jest takim znakomitym pomysłem, dlaczego nic w naturze nie porusza się na kołach? Dlaczego nasza planeta nie porusza się na kołach wokół Słońca? Czy nasza wyobraźnia stała się na tyle zatwardziała, że nie możemy nawet dopuścić możliwości istnienia bardziej inteligentnego rozwiązania niż koło? Projekt wielkiego intelektu, który znajduje się przed naszym nosem, jest tak inteligentny, że jest prosty i oczywisty. Czyż najprostsze rozwiązania nie są także najpiękniejsze? Czy pamiętasz, że piękno było jednym z głównych celów projektowania wszechświata od samego początku? Prawdopodobnie już zaczynasz się zastanawiać, co można zrobić. Z uwagi na to, że nie możemy zmienić nikogo innego, tylko nas samych, chciałbym zaproponować mój wkład. Jako samodzielny intelekt z nieograniczonym potencjałem stawiam całej nauce na Ziemi, z ich wszystkimi komputerami i laboratoriami, osobiste wyzwanie. Wytłumaczmy grawitację. Wyjaśnijmy, jak ją generować i jak ją kontrolować. Odkryjmy jedną z inteligentnych zasad funkcjonowania świadomie zaprojektowanego wszechświata. Przestańmy zanieczyszczać naturę do jej kompletnego zniszczenia tylko dlatego, że chcemy podnosić i przemieszczać przedmioty z miejsca na miejsce. Czy sądzisz, że ludzkość na Ziemi jest gotowa przestać stosować każdy nowy wynalazek do produkcji broni? Jak tylko ludzie będą gotowi do współistnienia w pokoju i współpracy, zacznę rozwiązywać problem wyjaśnienia grawitacji. Otwarcie i publicznie, żeby każdy mógł zobaczyć, do czego samodzielny intelekt jest zdolny, gdy odkryje swój nieograniczony potencjał i wolną wolę. Czy chcesz ze mną współpracować? Jeśli się uprzesz, że tylko pełzanie jest możliwe, nigdy nie nauczysz się latać.